Witam ponownie, mamy już kolejny dzień. Dzisiaj się zajmuję diagnozą Audi. Zobaczymy, co mu tam dolega. Może się uda zobaczyć coś więcej. Na razie podpiąłem komputer, no i tutaj mamy przebieg sto osiem tysięcy kilometrów. Silnikiem jest usterka. Co tu mamy? pięć przecinek dwa litra. Trzy znalezione błędy. P dwadzieścia jeden osiemdziesiąt dziewięć. Za ubogi na biegu jałowym, czyli dawka paliwa. Tu będzie coś. Co jeszcze mamy? Zespół jeden. P dwa jeden osiem siedem. Za ubogi. I P jeden dziewięć dwa trzy. Wczoraj sprawdzałem na szybkiego jeszcze wieczorem. Wychodziło, że na trzech cylindrach tam był coś z zapłonem nie tak. Ale podejrzewam, że to była też przyczyna tego lewego powietrza na przepustnicy. Tam się lewe powietrze, bo ktoś przeciągnął gwinty. <clears throat> Będę musiał się zająć tymi trzema błędami. Ogólnie trzeba odkręcić wszystkie świece, posprawdzać, czy tam nic nie wpadło z tych klapek. Sprawdzić ciśnienie na cylindrach i sprawdzić te cewki, czy są w dobrym stanie. Mi się wydaje. Dzisiaj całkiem ładnie pracuje, bo jak ciągnął to lewe powietrze, to strasznie im trzepało na wolnych obrotach. A teraz już w miarę ładnie równo chodzi. Tylko trzy te błędy. Tu co jeszcze jest? Tu jest jeszcze pięć błędów. Co tu mamy? P, P zero trzysta. No właśnie, a właśnie, to wypadanie zapłonów na cylindrach. I tu jest na którym cylindrze? Siódmy cylinder, czyli to samo co wczoraj. Ósmy cylinder i czwarty jeszcze był bodajże. Tak, czwarty jest. Czwarty cylinder i trzeci jeszcze jest. Tak. To do sprawdzenia to. Dostałem się właśnie tu do prawej przepustnicy i tak zastanawiam się, o co chodzi z tą taśmą, a tu taki ząg. Zaślepione wejście podciśnieniowe. Proszę bardzo, tu jest zaślepione i dziwić się, że potem coś tutaj faluje, źle chodzi. Jakiś tutaj człowiek był I coś popierniczył. Ach, kurde. No muszę się dostać jeszcze do tych cewek. No dostęp tu jest naprawdę masakryczny. Czyli nawet do lampy tu jak się dostać. Kurde. Cały tu muszę ten zdjąć dolot powietrza. To się dostanę tutaj do cewek i sprawdzę może, jak tam wyglądają świece zapłonowe. Szkoda, że tu tak wszystko na sztywno jest, ale w każdym razie wszystkie po kolei trzeba powolutku, jedna po drugiej delikatnie popuszczać, żeby to nie popękało. Cały ten pancerz. Tą wodą tu jeszcze zagrywam. Tam już ktoś tutaj nie puścił chyba tego i tu jest pęknięty ten plasticzek. No to na to nie poradzę nic. W każdym razie odpiąłem już wszystkie. Teraz mogę cewki wyciągać i biorę się za świecę. Także widzimy się za sekundę. Powiem, że piątka to naprawdę wychodzi na styk, ciasno. Myślę, że jest w miarę ok. Zrobię sobie jeszcze tak, że pozamieniam je kolejnością, bo na chyba trzecim, nie, na czwartym, na czwartym mi wyskakiwał problem z zapłonem. Także podmienię czwórkę z dwójką i zobaczymy, czy przeskoczy na dwójkę, czy nie. Będzie wiadomo wtedy, czy to wina cewki, świecy, czy jeszcze coś inne. Także taka szybka zamiana. Zamieniłem świecę z pierwszego cylindra na czwarty, bo coś mi się ona wydawała wilgotna. Także jedynka jest na czwórce. Gdzie tu mam drugą? Jedynka na czwórce. A czwórka, czwórkę damy na jedynkę. Cewka numer dwa idzie na pozycję numer cztery. Cewka numer trzy idzie na numer trzy, tak jak było. O tak. I cewka numer jeden idzie na pozycję numer jeden. Dobra, siedzi. Teraz zostało pospinać kostki i przykręcić te śrubeczki dwie. Cewki już siedzą na swoich miejscach, podłączone kostki. Teraz jeszcze po tej śrubeczce tutaj złapię. Jak zwykle garaż jest zajęty, muszę to robić na zewnątrz. No niestety takie życie. Zaraz poskładamy to wszystko do kupy i zrobię próbę. Zobaczę dzisiaj tą jedną stronę, sprawdzę, czy przeskoczy coś z tej czwartej na drugiej, czy nie przeskoczy ten błąd. Zobaczymy, to wszystko się okaże.
Dobra, prawa strona silnika tu przejrzana. Szkoda, że nie sprawdziłem kompresji, no ale nie było czym na ten moment. Pozamieniałem tam, co miałem zamienić. No i kurde, tylko teraz jeszcze ten dzyndzel tu wisi. No, podciśnienie tutaj jest bardzo ważne w tym silniku. Także to do wymiany. Tu uszczelkę na pewno nową muszę kupić. Tu tak samo nową uszczelkę. Śruby muszę pozamawiać, przegwintować na chyba M siedem, bo teraz jest M sześć. No i tak to wygląda na ten moment. Zaraz palę i zobaczę, co komputer powie. Palę maszynę, bo zimno się robi. Godzinę ustawiłem, bo była zła, datę też. Co prawda usterki nie zlikwidowane, tylko tam podmienione te cewki. Także raczej mu się nie poprawi. Ale zobaczymy tylko, co powie po podłączeniu komputera. Dobra. Ponownie podpiąłem kompa, zobaczymy, co tu pokazuje. Tym razem. Trzy błędy. Dawka paliwa za uboga, to normalne, bo dostaje zbyt dużo powietrza lewego. A interesuje mnie teraz zapłon na tych cylindrach, czy coś się zmieniło. Cylinder numer siedem, cylinder numer osiem, tam jeszcze nie zaglądałem, bo to prawa strona. Cylinder numer cztery dalej widzę jest. Czyli ten czwórkę zamieniłem z dwójką. Yy, to zamieniłem, co ja zamieniłem? Czwórkę z dwójką. Cewkę zamieniłem czwórkę z dwójką, a świecę czwórkę dałem na, na jedynkę chyba, z tego co pamiętam. Albo, albo świeca została ta sama, muszę sprawdzić, bo już nie pamiętam. Chwilę temu to robiłem. Cylinder numer trzy pokazuje, a wcześniej go chyba, nie wiem, czy wcześniej był, chyba nie kojarzę. Czy był, chyba wydaje mi się, że była czwórka, siódemka i ósemka. A na trójce to była zamieniona bodajże świeca. Wypadanie zapłonu. O, jest teraz cylinder numer jeden. A na pierwszym była podmieniona świeca. Tak, pierwszego nie było wcale. Czyli miałem świecę podmienioną. Na pierwszy na pewno świeca była zamieniona chyba z trzeciego. Albo z, już nie wiem teraz, muszę sprawdzić. A na bank pierwszego nie było.
Muszę sprawdzić na nagraniu, który, którym zamieniłem. Cylinder numer sześć się jeszcze pojawił, a wcześniej go nie było. Tylko zrobiłem małą zmianę tych cewek tutaj, a, a i prawa strona coś się pozmieniała. No, trzeba będzie zmierzyć ciśnienie na cylindrach. Ciśnienie na cylindrach trzeba pomierzyć. Świece chyba kupię wszystkie nowe dla pewności. Nie wiem jeszcze z tymi cewkami, ale trzeba by sprawdzić jeszcze wtryski. Czy jest z wtryskami, jest wszystko ok, bo może jeszcze z nimi coś być nie tak. Najpierw na pewno sprawdzę ciśnienie na cylindrach, czy jest jednakowe. No i trzeba będzie jeszcze zdjąć ten cały intake, czyli kolektor ssący i zobaczyć, co tam jest. Pewnie nagaru jest nawalone, to wszystko trzeba wyczyścić.